Tata i Gustaw ugotowali. Moi kochani, przyszedł ten dzień. W końcu przyszedł, bo przyjść musiał. I to jest dzień, w którym zaczynamy śledziową trylogię. Ach, moi drodzy, śledzia uważam za ukoronowanie dzieła stworzenia. Myślę, że jak Pan Bóg tworzył świat, to tak na koniec już usiadł, popatrzył, jak mu to fajnie wyszło i mówi: nie, no jeszcze śledzik. I wtedy stworzył śledzika. Moi drodzy, co ja wam chcę pokazać? Śledzie zna każdy. Majeczko, tak ja wiem, jest śledź, kicia. Jest śledź, dostaniecie kawałek, tak, dostaniecie. Przepraszam was, ale no są rzeczy ważne i najważniejsze, no. Muszę im trochę dać, bo zwariują tutaj. Chodź, Gutek, chodź. Kić, kić. No chodź, to jest twój kanał. Chodź. Kić, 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 kić. No kto jest takim grzecznym kotkiem? No ty wiesz, że zaraz będzie w misce. No powiem wam, że to mądre bestie są. Dobra, dam im i wracam do was. No chodź. Ach, dobrze. Moi kochani, wszyscy znają śledzia, ale większość, ogromna większość z nas zna śledzia, który jest dostępny w sklepach już przetworzony. Czyli w najlepszym razie solony, ten co w Polsce go nazywają a la Matias, nie wiadomo co to znaczy, bez skóry, no albo wręcz kupowany już gotowy w oleju, marynowany w jakimś dziwnym czymś, co niby jest octem, albo <clears throat> przepraszam, albo przygotowany już w śmietanie, czy w majonezie, czy cholera wie czym. Kochani, żeby zjeść naprawdę dobrego śledzia, trzeba go zrobić samego od zera. To są tak zwane śledzie zielone. Nie wiem, dlaczego one się tak nazywają, ale no tak ludzie je nazywają. One są surowe. One nie są nawet solone. I w dzisiejszym filmie pokażę Wam, jak takie śledzie nasolić. Nie bójcie się takich śledzi, to jest naprawdę prymitywnie proste. Zobaczcie, jak to się robi.
Mamy miskę. Na dno tej miski sypiemy trochę soli, powiedzmy łyżkę. Na tej soli układamy śledzia skórą w dół i obsypujemy go solą, tak żeby był obsypany. O, proszę bardzo. I kładziemy następnego śledzia. I co robimy? No dobrze się domyślacie, kochani. Obsypujemy solą. Jak jest obsypany, bierzemy kolejnego śledzia. I co z nim robimy? Nie ma żadnego zaskoczenia, moi mili. Obsypujemy go solą. Proszę bardzo, o tak. Obsypany. Śledzie, moi drodzy, mamy nasolone. To jest wszystko. Takie śledzie czymś przykrywamy i wstawiamy do lodówki. Wszyscy za chwilę zapytają, ile tej soli. Kochani, nie ma to większego znaczenia. Ryba wchłonie tyle soli, ile wchłonie. Słoność tego śledzia po nasoleniu to nie jest funkcja ilości soli. Ta słoność to jest funkcja czasu. Czyli on będzie tym bardziej słony, im dłużej będzie w tej soli leżał w lodówce. A ile ma leżeć? Albo dobę, albo dwie doby. Po dobie jest taki dobry, po dwóch dobach jest jeszcze lepszy. Jeżeli ktoś chce jeszcze lepszego, niech potrzyma dwie doby. A jeżeli ktoś musi ze względów zdrowotnych tą sól ograniczać, to niech go wyciągnie po dobie. A tu jakieś grudy tej soli mam. To je muszę rozgnieść w palcach. Ta kamienna sól, bo ja do wszystkiego używam tej soli, którą Wam pokazywałem przy okazji kiszenia. Nie tylko do kiszenia, ale po prostu do wszystkiego w kuchni używam tej soli. Ona ma tendencję do zbrylania się, no bo nie zawiera substancji tych przeciwko zbrylaniu chemicznych. No dobrze, wsadzamy do lodówki. Aha, kochani, nie zdziwcie się, jak po tym dniu, czy tam po dwóch dniach te śledzie będą w wodzie. Tak to działa, tak to jest, sól jest higroskopijna i to jest ok, to jest w porządku, tak to ma być. Chowamy śledziki do lodówki i spotykamy się, no w moim przypadku za 2 dni. Na razie.